Hejka kochani, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj nagrywam taki totalnie weekendowy vlog, że spędzimy sobie razem weekend, pokażę Wam, jak on u mnie wygląda, czyli wiecie, sprzątanie, zakupy, gotowanie, nauka, czytanie książki, także ogólnie to jest tematyka na dziś. I co? Ja właśnie teraz idę umyć włosy, bo nienawidzę uczucia po prostu, kiedy włosy mnie tak, wiecie, swędzą i są takie nieprzyjemne w dotyku, także ja to zaraz lecę zrobić. Byłam też z moją mamą rano na zakupach i oczywiście z moją siostrą, także to Wam także pokazałam. Zrobiłam rano te placuszki, co Wam obiecałam w ostatnim vlogu, że zrobię, bo ostatnio mi coś tam nie pykło, a miałam je zrobić, no ale wyszło jak wyszło. A dzisiaj je zrobiłam i powiem Wam szczerze, dodałam za dużo płatków owsianych, ale ogólnie były dobre. Myślę, że mogę je bardziej dopracować i kiedyś po prostu, nie wiem, podzielić się z Wami tym przepisem. Ogólnie to ja właśnie usiadłam do nauki. Wzięłam sobie wodę, byłam z mamą troszeczkę pozbierać liście na dworze. Jest naprawdę w tym roku tak ładna jesień, w ogóle jest tak ciepło, że taka złota, typowa polska jesień. Uwielbiam. Ostatnio zbieranie liści to jest naprawdę świetne zajęcie dla mnie. No ale Niestety matematyka czeka. Mam teraz trygonometrię. Jakby, bo my w ogóle nie zdążyliśmy zrobić całego podręcznika w pierwszej klasie, więc teraz robimy dalej w drugiej. Posprzątałam w pokoju, no i jeszcze później będę musiała troszeczkę posprzątać, wiecie, takie rzeczy domowe. Oczywiście każdy ma swoje domowe obowiązki wyznaczone w domu i muszę po prostu je spełnić. Także no miałam się dzisiaj spotkać jeszcze z moją koleżanką, ale ona dzisiaj nie może, bo coś tam, bo się właśnie przeziębiła. Jest godzina 20, ja przez jakiś czas się do Was nie odzywałam w ogóle. No, robiłam matematykę i w sumie to tak jakoś leciało, ale i tak czy tak mam wrażenie, że po prostu nie jestem i tak czy tak przygotowana na ten sprawdzian, bo no i mam wrażenie, że ja nic nie zrobiłam. Dosłownie, no sobotka tak zleciała jak zleciała, ja... Soboty to mi tak mijają, że to jest jakaś masakra, tak szybko. Tutaj pojedę na zakupy z mamą, tutaj coś posprzątam w domu, tutaj pokój ogarnę, tutaj chciałabym troszeczkę odpocząć albo coś porobić dla siebie i tak to szybko mi leci, że masakra, a w weekend akurat, no... Także tak, jeszcze przed chwilą, jak właśnie siedziałyśmy sobie w salonie z moją rodzinką, siedzieliśmy sobie w salonie z moją rodzinką, to moja siostra oglądała Ani nie Annę i tak się wszyscy przyłączyliśmy i tak się wciągnęłam. Ja po prostu nie, w ogóle w okularach mi tak prześwietla mnie. Także złożyłam sobie bluzę taką dużą, bo po prostu potrzebowałam czegoś takiego, wiecie, milusiego. Próbuję jakkolwiek romantyzować tę naukę. Hejka kochani, jest poranek, ja właśnie jestem ubrana, zjadłam śniadanie i zaraz się szykuję na korepetycję. Mamy na godzinę 8 i w ogóle fun fact, <laughs> prawie o nich wczoraj zapomniałam. Ja w ogóle zaczęłam sobie planować, wiecie, poranek i tak sobie, wiecie, tak sobie uświadomiłam, że ej, ja mam jutro korepetycję na godzinę 8. I ja miałam takie, tak mam korepetycję w niedzielę na godzinę 8. Wiem, masakra. Ale nie no. Mam już torbę spakowaną.
That is my outfit for today. Torebeczka. Ej, szczerze, musiałam złożyć takie lżejsze buty, bo jest tak ciepło, że masakra, nie wiem, czy mi nawet w tym płaszczu nie będzie za gorąco, ale jak coś, to sobie go po prostu zdejmę, także tak, lecimy. Ja właśnie sobie siedzę w gnieździe z psinką, bo ogólnie oglądałam sobie, wiecie, mojego vloga jeszcze, którego dzisiaj chciałabym wstawić, a jest niedziela i ogólnie no, wczoraj z mamą o tym rozmawiałam i moja mama zauważyła pewną rzecz, że ja niekoniecznie to wstawianie co tydzień w poniedziałek, wiecie, tak stricte w poniedziałek, dobrze na mnie wpływa. Bo ja się stresuję, że na przykład czegoś nie mogę, wiecie, zmontować i w ogóle, a mi strasznie zależy na tym, nie wiem, jakoś tak czuję do tego taką, wiecie, zajawę i no wiecie, jak wam na czymś zależy, no to po prostu czujecie presję przez to. Więc po prostu będę dodawać filmiki jakby niesystematycznie, ale w tygodniu na pewno raz się będą pojawiać, może czasami częściej. Zobaczymy, ale nie chciałabym mieć właśnie na siebie takiego, wiecie, że w poniedziałek muszę dodać. I no, bo to się odbijało na moim troszeczkę zdrowiu psychicznym. Ja spędzę z tą biologią po prostu cały dzień. Ja właśnie tak sobie siedzę na tym dworze i powiem wam szczerze, że ja nie powiedziałabym w życiu, że jest jakaś godzina 15, dopiero 45. Ja mam wrażenie, jakby była już jakaś 17, ale to pewnie dlatego, że była właśnie ta zmiana czasu na zimowy i no naprawdę z ręką na sercu, jakbym wam miała teraz powiedzieć, to powiedziałabym, że jest 17. No na pewno nie 15. <laughs> Tak. Oj, tak. Jestem totalnie po prostu uzależniona od daktyli z masłem orzechowym i granoli. To są dwie rzeczy, które ja drugi raz w ciągu dnia jem daktyle z masłem orzechowym. I to jest tyle. Ale z solą. Sól tutaj robi mega dużą różnicę. Serio, ja przez jakiś czas jadłam tylko z masłem orzechowym i właśnie moja przyjaciółka powiedziała mi, że spróbuj jeszcze z solą. Niebo a ziemia, naprawdę, więc... Oczywiście moja granola dyniowa, przepis na TikToku. Kocham. Teraz moje plany są takie, żeby właśnie sobie lekko ogarnąć w pokoju, bo no przez ten cały dzień, wiecie, się tak nazbierało. Tutaj jakieś ciuchy leżą i w ogóle spakuję się też na jutro do szkoły.
I muszę ogarnąć chyba troszeczkę jeszcze hit, bo jutro mam sprawdzian. I prawdopodobnie jeszcze będę pisała sprawdzian z angielskiego, bo w piątek mnie nie było, ze względu na to, że byłam u okulisty. Okulista widział jakieś kropelki do oczu i wiecie, przez te kropelki, no wiecie, na powiększenie źrenic i przez te kropelki nic nie widziałam z bliska, więc w sumie <laughs> no w szkole to by nie miało sensu, bo ja bym tak nie wiedziała, wiecie, na sprawdzianie, co tam piszę, więc po prostu nie poszłam, tak mi też pani okulistka powiedziała. Tyle lepiej dla mnie, nie, wcale nie tak. No i tak wyszło, więc pewnie jutro będę go pisała, w sumie o tym zapomniałam. I teraz właśnie jak robiłam tą refleksologię, refleksologia to jest takie, jeżeli ktoś nie wie, to refleksologia to jest ogólnie uciskanie jakichś tam punktów, na przykład na rękach i stopach, jakichś tam, wiecie, nerwów i w ogóle. I właśnie to oddziałuje, ma jakieś duże oddziaływanie na nasz organizm, czy coś takiego. Jeżeli jesteście zaciekawieni, to sobie po prostu wpiszcie w internet, bo ja w sumie niezbyt się na tym znam, ale moja mama jest tym po prostu, wiecie, zafascynowana. Kupiła jakiś kurs i teraz po prostu, wiecie, codziennie z nią robię. I w sumie nawet spoko, bo też sobie troszeczkę z nią czasu spędzam. Więc... Ale się nagadałam. Masakra. Dzisiaj moja babcia będzie robiła na kolację zupę dyniową. Nie, jeszcze jej nie mam dosyć. Zupa dyniowa to jest po prostu moje życie, ale tylko ta, którą robi moja babcia. W ogóle to nie wiem, czy wy też tak macie, możecie dać mi znać w komentarzu, czy, bo na przykład u nas jest kilka takich rzeczy, które najlepiej robi zawsze tylko babcia. I na przykład, nie wiem, mimo że ja będę robiła z tego samego przepisu co babcia, na przykład naleśniki z serem, za Chiny ludowe nie zrobię takich jak babcia. Babcia po prostu, ja nie wiem. Albo na przykład zupa dyniowa. No, to jest tak banalny przepis. No nie zrobię takiej. Nie zrobię takiej jak babcia. Albo kluski lane do zupy dyniowej. Nie ma szans, jak ja kiedyś z moją mamą próbowałyśmy robić kluski lane. Właśnie, bo próbowałyśmy zrobić zupę dyniową, jak babci nie było. Guys, to babcia po prostu czaruje te garnki, albo nie wiem co. No. Możecie dać znać właśnie w komentarzu, co u was babcia robi magicznie.